Siemaneczko, witam serdecznie. Ja nareszcie na swoim pontoniku <laughs> wypłynąłem sobie na makrele. Na makrele, wiadomo, może jakaś inna ryba wpadnie, ale mam nadzieję połowić trochę makrel do wędzenia. Na pewno jeśli nałowię trochę makrel, zobaczycie film z wędzenia również. Zapraszam Was serdecznie na film. Tyle co rzuciłem wędki do wody. Łowię oczywiście na sabiki, później Wam jak coś będę wyciągał, mam nadzieję, <laughs> to będę Wam pokazywał, na co łowię. Dzisiaj jest sobota rano, wiecie co, wieje trochę, około 10, 9, 8, w tych granicach 8, 9, 10 mil na godzinę wiatr. Troszeczkę buja, ale żołądek pusty, więc spoko, nie będzie, mam nadzieję, żadnych nieprzyjemnych rzeczy. Pontonikiem, jak wiecie, 3,20 ponton z silnikiem 15-konnym. Jestem tutaj z kolegą. Kolega wrócił się, bo czegoś zapomniał. Wypłynąłem na zatoczkę z Fowey oczywiście. Wypłynąłem z 4 km, pewnie z 3 km od brzegu. Tak mniej więcej. Jeśli połowimy makrel, popłyniemy gdzieś dalej na coś grubszego, spróbować się zaczaić. A jeśli nie, to zostaniemy na makrelach. Zobaczcie, jest pierwsza. Piękna. Oczywiście musiała narobić <laughs> na ponton. A na co łowię, już wam pokazuję. Zobaczcie, takie drobniutkie sabiki, federy. Tak to się tutaj nazywa, federy lub sabiki. No i nic, rzucam i czekam na coś kolejnego. 25 metrów głębokości tutaj jest. Mówiłem wam wcześniej, że trochę wieje, więc rozłożę sobie moją kotwicę pływającą, czyli tak zwaną dryfkotwę i po prostu będę wolniej dryfował po powierzchni wody. Już wam pokazuję mniej więcej. Pokazywałem już w którymś odcinku.
Ale pokażę jeszcze raz. To jest taki parasol. Zobaczcie. Taki parasol z boją. Boję zrobiłem sobie z butelki i po prostu będzie się za mną to ciągło. Parasol się w wodzie rozłoży i będzie mnie po prostu trochę hamował. Mam nadzieję, że to będzie widać. Mam nadzieję, że wam bardzo nie wieje, bo troszeczkę wieje. Kolejna makrelka. Kolejne makrelki. Piękne, nie? <laughs> Nie wiem, czy będzie widać tutaj, zobaczcie. Wielki jakiś statek płynie pasażerski, nie pasażerski, nie mam pojęcia, nie znam się. Wielka łajba. Kolejne statko. <laughs> Na pewno jest ich więcej. Wiem, to tylko makrele, ale naprawdę zabawa jest przednia. No i tak jak mówię, chciałem na wędzenie trochę. Kolega już przypłynął. Pomachaj! <laughs> I znowu coś się zaczepiło. Makrelki pewnie. Drugą wędkę mam takie większe troszeczkę sabiki, później wam pokażę. Chodźcie.
No, coś zaczepiłem. Zobaczcie, widzicie? Adam tam łowi. Adam, przywitaj się z widzami!
Witam, witam!
Coś ładnego dosyć nawet. Wow! Jest sztosik! Gernat!
Dobre to do jedzenia?
Dobra, smaczna ryba. Zobaczcie, jaki latawiec piękny. Muszę zrobić mu piękną fotkę. Zobaczcie, jaki piękny. Ale sobie tak pomrukuje, słychać? <laughs> Ale piękna ryba. Złapałem już wcześniej takie rybki, ale takiego dużego okaza nie złowiłem. Prawdopodobnie świetna do jedzenia, bardzo smaczna. Gernat. Nie wiem, jak po polsku się nazywa, nie pamiętam. Piękny, normalnie nie mogę się nadziwić. <laughs> Wypuszczamy go. Super, bardzo się cieszę. W ogóle to łowimy na takiej rafie. Rafa tutaj jest i będziemy spływać sobie na piaszczyste dno. Także łowimy dalej. Ja coś zahaczyłem, ale dziwnie to idzie. W ogóle nie szarpie. Nowy gatunek. Tak zwana makrela, horse mackerel. Wraca do wody. Coś, jakieś branie jest.
O, coś będzie grubszego chyba. Na drugą wędkę. Ale puściło chyba. No, puściło. Nic. Dam ją przy dnie. Zestaw jest przy dnie, jest przy dnie. Czekamy dalej. Zobaczcie, jaki piękny wraz. <laughs> To jest coconut wrasse. Coś takiego, jakoś tak to się nazywa. Napiszę wam oczywiście, to jest samica. Piękna rybka. A samce są bardzo ładne, ładnie ubarwione. Widzieliście na pewno w którymś odcinku takie bardzo ładne, kolorowe, bardzo podobne. Oczywiście kształtem. Jak wam się film podobał, pamiętajcie, dajcie łapeczkę, zasubskrybujcie kanał. Coś będzie się zawsze na kanale działo. Wejdźcie proszę na Facebooka, na Wędkowanie w Kornwalii. Tam na bieżąco udostępniam jakieś zdjęcia, bądź wy możecie udostępnić swój film, bądź swoje zdjęcia ładnych rybek albo miejsca, w którym łowicie. Także zapraszam serdecznie. Makrelka. Wrasa kolejnego złowiłem, ale również zahaczyłem o dno drugą wędką. Coś siedzi. Kolejny wraz. Piękny, nie? <laughs> Kolejna rybka.
Przedtem były samice, a to jest właśnie samiec. Zobaczcie, jaki piękny. Oczywiście wraca do wody. Zobaczcie na te sabiki, które wam pokazywałem na początku. Dołożyłem kawałeczki, małe kawałeczki makrel. No i tak po prostu łowię. <laughs> Kolejna rybka. Kolejna rybka, kolejny wargacz. Właśnie przypomniałem sobie, jak się nazywa. Wraz, wargacz. Chyba dlatego, że ma takie wargi. <laughs> Pewnie znowu makrela. Chociaż może jakiś polok. Zaraz zobaczymy. A uciekł mi gernat. <laughs> Troszeczkę mniejszy od tamtego, co złowiłem, ale piękna rybka. Zobaczcie, jaki piękny jachcik płynie. Piękna żagluwa. Kolejna makrelka do wędzenia. <laughs> Kolejna makrelka. Założę teraz żywca. Złowiłem taką w miarę ładną, małą makrelę. Zobaczcie, fileta wyciąłem z makreli. No i po prostu to ciągłem za sobą, ale nic się nie złowiło. Wezmę teraz makrelę. Duży hak. Duży. O, taki sobie. <laughs> No i po prostu to do wody. Na samo dno. Może jakiś bas, może jakiś polok, może inne jakieś rybki, może jakiś rekin. <laughs> W sumie tutaj na takiej otwartej, dużej wodzie to trudno powiedzieć, co weźmie. Tak jak wam mówiłem, że o makrele chciałbym złowić kilka odcinków temu, ale no niestety nie było makrel. No i tak to właśnie jest. Z tymi rybami jak z pogodą. Chcesz złowić konkretną rybę, a tu niestety. Właśnie urwałem jeden zestaw sabików. Zaczepiłem o dno, ale coś tutaj wzięło. A makrelka znowu. Bardzo się cieszę, już mam chyba z 20 makrel. Nie będę ukrywał. Kilka dostałem od Adama. <laughs> On nie chce. No, się pochwaliłem, właśnie mi uciekła. Ale nic. Będą następne, nie? No i tak, siedzimy, łowimy jeszcze chwileczkę, ale za chwilę się zmywamy. Już godzina jest koło 12. W pół do 12 złowiłem kilka makrel. Także wędzenie jakieś będzie w przyszłości, myślę. <laughs> O proszę, coś na żywo. Jeszcze jakieś makrelki. Już miałem się z wami żegnać. Jak wam się filmik podobał, to standardowo zostawcie łapeczkę. To mnie napędza do tworzenia takich filmów. Wejdźcie na grupę Wędkowanie w Kornwalii. Opa, tam coś zawsze się dzieje. A, widzieliście to, druga makrela mi uciekła. <laughs> To tak na zakończenie. No i na razie. Trzymajcie się. Heja.